Jak na razie obserwuję, co się dzieje na rynku i staram się zgadnąć sentyment. Jak na razie wygląda to po prostu wszystko płasko. A jeśli chodzi o rentowność obligacji, no to tak jak widać GBP w sumie płasko, euro odrobinkę traci, a dolar ma 0,78 na plusie. Tak się zastanawiam, co by tu ewentualnie handlować, bo nie handlowanie to też handel. No jak na razie to wskoczyłem na pyszny pomysł, żeby gbpnzd się umacniało, ale chciałbym, żeby wybiło ten dołek. gbpnzd dlatego, że w nocy czy tam rano przeczytałem newsy, rano gdzieś tu przeczytałem newsy, że w Nowej Zelandii zmniejszyła się liczba zarażonych na COVID do 22, jak się nie mylę. Gdzie to tutaj było? O, znalazłem. O, tu jest. Do 28 się zmniejszyło. Lepiej poczekam tu jedną minutę niecałą, żeby się zakończyła ta świeca, niż wskakiwać przed zakończeniem świecy. Oczywiście na następnej świeczce M5 może mnie wybić do góry, ale zobaczymy na początek 30 sekund czekania. Dobra, na chwilę obecną niby wybili nowy dołek. Powchodziłem, poustawiałem zlecenia. Obiecująco też wygląda eurnzd, ale czekam, żeby ten koncern przeciął się z Kijun-senem, albo żeby najlepiej wybili nowe dołki. Wtedy dopiero będę bardziej chętny do wejścia w to. Podobać mi się zaczyna gbpaud jeszcze, ale poczekam do końca czasu, tam około minutę. FTSE zaczyna odbijać i DAX też. No ja myślę, że jest bardziej risk on niż risk off. A obligacje 10-letnie rentowność dla Australijczyka jest 1,57. Zdaje się zmiany w ciągu dnia, a dla GBP jest 0,0. No więc wydaje się, że powinno gbpaud spadać. Oczywiście nie jest to żaden pewnik. Dobra, pootwierałem gbpnzd, gbpaud. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że na start 77 ryzyka to będzie dość, bo jeszcze NFP dzisiaj po południu są. O, eurnzd zaskoczyło, że coś tam się wydarzyło, że pewnie wybijają nowe dołki. O, no.
Zastanówmy się przez momencik, czy to mi się tutaj opłaca. Tylko 12 pipsów na euro NZD. No, dajmy na to, że 15. No to poczekam jeszcze 2-3 minuty, żeby się cena ewentualnie zamknęła pod dołkami, wtedy pomyślę. No właśnie, zerkając kalendarz, przypomniałem sobie, że są jeszcze PMI finalne z września z Francji, Niemczech i tak dalej, więc może lepiej poczekać te 5 czy 7 minut, zanim się wpakuję w euro NZD. Tak, na wszelki wypadek. Nie spodziewam się dużych ruchów czy raczej zmiany w tych danych, ale lepiej poczekać niż później beczeć, że euro NZD nie weszło. Dane wyszły mniej więcej według prognozy. No to ci niespodzianka, myślę, że te też wyjdą według mniej więcej prognozy. A euro NZD zrobiło takiego mini pinka, jakby nie chciało do końca wybić tych poziomów na dole tutaj, więc poczekam sobie jeszcze. No, pojawiły się dane z Niemiec. Tak jak mówiłem i stwierdziłem, że będzie mniej więcej według prognozy, tak jest. Z tego co czytałem raporty z Francji, Włoch, ten i ten, to wychodzi na to, że jest silne zapotrzebowanie i nie ma zamiaru po prostu ustąpić to zapotrzebowanie, ale nie mają znowu, mają problemy z inflacją i z dostawami materiałów. A więc czy sprzedawać euro NZD? No raczej tak, bo to nic nowego tutaj nie ma według mnie. Dobra, wszystko poustawiane. No, obecne ryzyko 114 i z tego co tam stwierdziłem, patrzałem, to stwierdzam, że ustawię pewnie equity trading stop dzisiaj na 26, a nie 39. Według statystyk, ale to jeszcze będę musiał tam poprawić tą liczbę. Przeczytałem Markit Service PMI z Niemiec. No i tak jak tutaj piszą, jest duże zapotrzebowanie, robota pali się w łapach, ale nie wszystko jest tak różowe, jak powinno być, no ale wygląda na to, że strefa euro dobrze sobie radzi, czy raczej potrzebuje tylko materiałów i będzie fajne odbicie w strefie euro, więc niby wydaje się, że euro powinno być kupowane w dłuższym terminie, no ale poczekamy, zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja.
Zdaje się, że mogłem się pomylić odnośnie euro i te komentarze sprawią, że euro się zacznie umacniać. No miejmy nadzieję, że NZD wygra bardziej to umacnianie niż euro, no ale niemniej jednak można już stop lossy tu i ówdzie trochę skrócić, żeby ograniczyć ewentualne straty. I euro NZD no wyskoczyło ładnie do góry, ale zobaczymy, poczekamy. Indeks DAX też się zaczął powoli umacniać i FTSE leci też do góry. Niech no tylko się na equity pojawi plus 26, no to włączam equity trailing stop i elo. No i Lipton wywalili mnie z euro NZD na stop lossie, żeby było śmiesznie, nigdzie indziej. Na euro się nie bardzo umacniają. Ale akurat na euro NZD pierwsze co musieli zrobić, to się umocnić i mnie wyrzucić ze stop lossem. 38,17 straty na dzień dobry. Niech zgadnę, wybili mnie na stop lossie, a teraz pojadą w moim kierunku. No i kolejny stop loss, wywalili mnie na gbpnzd na chwilę obecną minus 72,57. Zostały się tylko gbpaud jeszcze działające, które ma tam 15 baksów na plusie. I wtedy będę czekał na informację albo na NFP. Ustawiam sobie 13 equity trailing stopu, nie dam sobie zrobić większych strat teraz na rachunku i albo zawrócą i mnie wybiją na minus 3 dolary dodatkowe i będzie strata minus 75 i czekamy na NFP lub jakieś nefsy, albo pójdą w moim kierunku i da coś zarobić. No jak na razie mogę, myślę, przestawić stop lossa trochę wężej, tak na wszelki wypadek, pomimo tego, że equity trailing stop już działa i ściga cenę. Obecnie będzie 9968,34 centy. Jeśli tutaj coś pójdzie nie tak i by się cofnęli z tej tutaj transakcji, czyli trochę tam odzyskam, no. Minus 72,57 obecnie jest. Maksymalnie dzisiaj było plus 21. No i equity trailing stop zadziałał, wykasował wszystko pozostałe pozycje, które działały. Minus 53,31 na razie na minusie. Czekam na NFP-ki i zobaczymy, czy coś tam się uda uhandlować. Może przed tym jakieś informacje się pojawią. A jeśli nie, no to na NFP może uda się uhandlować coś.